Cześć, tu Mamik, zapraszam na Keythedral. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze. A więc grę mamy przygotowaną w ten sposób, że tu sobie wykładamy tą katedrę, tak? W zależności, czy chcemy zagrać wariant dłuższy bądź krótszy, my jeszcze ubieramy jeszcze te kafelki tutaj, żeby ta gra była ciut krótsza, jeśli gramy na dwie osoby. A gra się będzie kończyć, jeśli wybudujemy ostatni ten żetonik. Do tego mamy tutaj naszą planszę, którą na początku gry będziemy sobie rozbudowywać. Każdy z graczy dostaje żetoniki pracowników i 5 żetonów swoich domków, tak? One są dwustronne, jasna, nieulepszona, czarna, ulepszona. Jeśli gramy na dwóch graczy, to te dwa budyneczki odpadają, tak? Tu mamy jedynki i do tego te wszystkie 3, 4 i 5 możemy sobie schować. Na początku gry musimy przeprowadzić fazę budowania tego naszego miasteczka, tak? Tutaj mamy tą katedrę, którą będziemy budować. Po prostu bierzemy żeton i będziemy sobie gdzieś dokładać. Dokładamy w ten sposób sobie, że musi się stykać tym dłuższym bokiem, nie może tym węższym. I jeśli położyliśmy sobie taki żetonik, kładziemy sobie nasz tutaj domek, jaki chcemy, tak. Następny gracz jedzie sobie gdzieś, dokłada też. Powiedzmy, że on sobie tu dołoży, on sobie wsadzi tutaj trójkę. Teraz my, powiedzmy, że sobie dołożymy tu i dołożymy sobie też tu trójkę. I to by wyglądało mniej więcej w ten sposób, tak? Jeśli mamy więcej graczy, to wiadomo, ta mapka będzie coraz większa, ale ogólnie zasada jest cały czas taka sama, że bierzemy kafel i układamy. To będzie do końca gry tak wyglądało, nie będziemy zmieniać już tych płytek. Teraz jeśli gramy na dwóch, to mamy tylko jedną kartę praw i gra będzie się składała z następujących ruchów. Powiedzmy, że żółty będzie pierwszym graczem. Tutaj mamy podpowiadajkę, tak? Mamy cztery fazy. W pierwszej fazie będziemy sobie rozmieszczać pracowników. Pracowników rozmieszczamy w ten sposób, że wybieramy sobie jeden z tych pionków. Powiedzmy, że weźmiemy jedynkę i jako żółty może umieścić jednego pracownika. Pracownika układa sobie gdzieś tutaj w tym obrębie. Powiedzmy, że sobie ułożymy tu. Jeśli byśmy mieli tą chatkę ulepszoną, czyli na tą ciepłą stronę, byśmy mogli sobie dwóch pracowników włożyć. No i pierwszy sobie też jedzie. Teraz na przykład zielony sobie bierze czwórkę, kładzie tutaj, ten sobie szuka, gdzie ma czwórkę, tu, patrzy, gdzie jest sobie położyć, piątka, Kładzie sobie piątkę tu, ten ma piątkę tu sobie kładzie. Teraz ten sobie weźmie dwójeczkę, położy sobie dwójeczkę tu, ten ma dwójeczkę tu, czyli ten może, no i została trójka żółtemu. Trójka jest tu, czyli żółty jest zablokowany i nie wyłoży tego kafeleczka, a ten sobie może tą trójkę położyć tutaj. Tak, mamy zakończone te ruchy i teraz bierzemy sobie znaczniki. Znaczniki, czyli zbieramy to, co tu jest. Poukładam, jakby to wyglądało. I tak by to wyglądało. Ten by pozbierał znaczniki 4, tak. Ten by pozbierał sobie 5 znaczników. Oczywiście jeszcze na początku gry każdy dostaje zasłonkę. Za tą zasłonką mamy właśnie te surowce, które zebraliśmy przed chwilą i te tutaj żetoniki. Teraz następna faza, czyli będziemy wydawać punkciki. Tu jest tak samo jak Keyflower, że możemy spauzować, czyli poczekać, co się będzie działo i dołączyć się dalej do gry. Pierwszą akcją, jaką możemy zrobić, czyli wydać sobie żetoniki, tak, czyli bym mógł sobie wydać te dwa, żeby sobie wziąć ten kafelek. Oczywiście to by szło za zasłonkę. To idą do zasobów ogólnych. Teraz, jeśli ten rządek cały przejdzie, odsłaniają się szóstki, tak, one są po prostu ciut bardziej mocne, tak. Poodsłaniam po jednej, żebyście widzieli mniej więcej, jak to wygląda. Następną akcję, jaką możemy zrobić, jest to ulepszenie chaty, czyli musiałbym wydać czarny i brązowy, tak, czarny i brązowy i ulepszam sobie chatę, czyli przekładam ją na drugą stronę. Teraz, tak jak Wam wspominałem, ten gracz, jeśli wybierze piątkę, będzie mógł umieścić dwóch pracowników, jeśli oczywiście będzie miał wolne pole. Następna akcja, za brązowe kładziemy sobie płocik, tak, powiedzmy, że sobie byśmy sobie położyli tak płocik. Teraz jeśli będzie jedynka wybrana, jedynka nie może tutaj przejść przez płot, po prostu płot blokuje nam. Teraz za czerwone po prostu ściągamy ten płocik. Jeśli obtoczony będzie kafel z każdej strony, czyli powiedzmy, żeby było coś takiego, nawet z naszych, tak, to ta jedynka musi być usunięta stąd i musi być gdzieś przełożona w inne miejsce, tak? To jest jedyna opcja, kiedy możemy sobie przełożyć tą tą chatkę w inne miejsce. Możemy to sami zrobić, możemy to zrobić przy pomocy kogoś. Jeśli mamy tak jak tutaj, to jeden płot musi ktoś nam dać, bo mamy tylko 3 płoty w zasobach. Kolejna opcja to jest kupienie kostek od rzemieślników, czyli mamy tutaj, jak widzicie, za 2 bierzemy białą, za 3 bierzemy fioletową i za 4 bierzemy złoto, tak? Czyli wydajemy swoje kosteczki, powiedzmy, żeby wydał na przykład 3 kostki, by mógł sobie wziąć tą. Kolejna akcja to jest wydanie dwóch kosteczek, żeby wziąć sobie inną kosteczkę stąd. Teraz jest jeszcze jeden taki myk tutaj, bo jeśli na przykład ktoś by zbudował z tą fioletową kosteczką, to ta fioletowa kosteczka idzie do zasobów i w tym momencie możemy za 2 wymienić sobie na tą fioletową kosteczkę, tak? Nigdy nie wymieniamy z planszy, tylko zawsze wymieniamy stąd. Jeśli tu jest w puli jakaś kostka, możemy ją wziąć. Jeśli tu się skończą kosteczki, no to będziemy kupować z tego tu po prostu. No i na końcu, jeśli będziemy pauzować, możemy kupić kartę pracy. Karta pracy jest za jedną kosteczkę i w tym momencie pauzujemy, znaczy pasujemy grę. Karty pracy zmieniają troszkę zasady, mają różne opcje, tak? Mają te zasady zagrania, tak? Mamy zagraj podczas fazy pierwszej. Na czas jednej tury w fazie pierwszej może zmienić numer na swojej chacie, czyli będziemy mogli powiedzieć, że mamy dwie czwórki na przykład, tak? Tu mamy na przykład zepsuty płot, czyli zagraj w fazie pierwszej lub podczas, że możemy przechodzić przez płoty. Tutaj mamy zagraj na początku, tak? Możesz wybrać gracza startowego na początku tej fazy. Tu mamy na przykład, możesz zagrać w dowolnym momencie, chatka zostaje natychmiast ulepszona do domu, czyli obracamy sobie, te karty są dosyć mocne i dosyć fajne, także też fajnie je sobie zbierać, tylko je się ciężko zbiera, na dwóch graczy mamy tylko jedną taką kartę, na więcej graczy mamy dwie, plus musimy spauzować od razu turę. Teraz wszystko to sobie ściągamy tych naszych pracowników i mamy znacznik pierwszego gracza. Znacznik pierwszego gracza przechodzi i jest licytacja o ten znacznik. Licytujemy za kosteczki, każda kosteczka jest warta 1. Nawet te tutaj, które musimy zakupić, czyli złoto tak samo jest warte jak na przykład drewno. Licytujemy się i ten gracz, który ma ten znacznik, bo ten znacznik będzie przechodził, będzie dostawał te wszystkie kosteczki, tak? Ale ten gracz może też wyrównać licytację, wtedy on będzie płacił temu, kto dał ostatnią ofertę.
I tak by praktycznie wyglądała cała gra. Na koniec gry, czyli jak już będzie zbudowana ta katedra, tutaj mamy oczywiście te punkty zwycięstwa, które będziemy zdobywać. Później będziemy mieli, tak jak tutaj widzimy, za złoto 4 punkciki, za purpurowe, fioletowe 3, białe 2 i każda inna kosteczka to jest jeden punkt zwycięstwa. Ten, kto ma najwięcej, wygrywa. Jesteście po zasadach, widzicie mniej więcej, o co chodzi w grze. Po partyjce nie nagrane, z tego względu, że jest to gra z rodziny Kejów. Witka nie lubi gier z rodziny Kejów na dwie osoby, szczególnie ze mną. Ta gra jest też mocno interakcyjna, dlatego nagrałem Wam filmik z partyjką przykładową na dwie ręce. Mam takich dwóch pomocników, tam będziecie je widzieć. Są oni po to, żeby mi się nie myliły te ręce, kto kiedy jechał. Ale wracając do gry, gra na dwie osoby jest dosyć specyficzna. Macie filmik, zobaczycie sami, jak to wygląda. Tam w miarę staram Wam się tłumaczyć, co robię. 3, 4 osoby przy tej grze to jest taki chyba idealny. 5 osób jest troszkę długo, choć gra nie jest długa, bo dosyć wszystko to szybko, płynnie idzie. Na 5 osób już będziemy dosyć często korzystać z akcji pasowania, ale nie pobierania tej karty, czyli nie pasowania takiego permanentnego, tylko takiego, że sobie ta kolejka pojedzie dalej, po to, że jeśli ktoś będzie budował, możemy zgarnąć te surowce taniej, ale licząc się z tym, że możemy stracić kartę, bo karty mamy tylko dwie, na 5 graczy dwie karty, to tak troszkę będą one tutaj robiły robotę. Gra, jeśli lubicie Catanów, to jest gra typu Catan, ja na to mówię, z tego względu, że mamy te 5 znaczników, które będziemy wybierać, tak jakbyśmy kulali kostką, tylko z tą różnicą, że tu na pewno to wszystko wyleci. Do tego mamy troszkę wrednych opcji, jak płot, jak blokowanie z karty, jak dorzucanie z karty droższego surowca za te budyneczki, które tutaj będziemy sobie budować. Tymi budyneczkami też wydłużamy grę, skracamy. My przeważnie ubieramy ten ostatni rządek, żeby ta gra też się za długo nie dłużyła. Ogólnie gra dosyć fajna. Tutaj mam niemiecką wersję, bo ona nigdy nie wyszła w Polsce. Też dosyć ciężko angielską było zdobyć. Nawet nie wiem, czy wyszła w wersji angielskiej. Gra z rodziny Kejów. Jeśli lubicie takie gry z rodziny Kejów, to dajcie znać, troszkę ich mamy, to Wam zaprezentuję. Też dajcie znać, czy jeśli ogrywam na dwie ręce, nagrywać dla Was coś w stylu po partyjce, czy coś takiego, żeby ciut więcej Wam poopowiadać o tej grze. Na tą chwilę wszystko, dzięki i do następnego.